Szczególnie całe grono pedagogiczne, na uroczystości z okazji Waszego święta, Dnia Nauczyciela. Z tej okazji grupa siódma przygotowała specjalną uroczystość. Zapraszam na część oficjalną przedstawienia. Jest to wspólne święto całej oświaty. Dzień, w którym w sposób szczególny my, wychowankowie, okazujemy wdzięczność naszym pedagogom. Niech słowa poety będą na początek wyrazem naszej wdzięczności i podziękowania. Wiersz o wielkiej wdzięczności.
Rozpoczynając dzisiejszą uroczystość, zaczniemy od krótkiego rysu historycznego. czternastego października obchodzimy Dzień Edukacji Narodowej, inaczej zwany Dniem Nauczyciela. Jest świętem wszystkich nauczycieli, wychowawców oraz pedagogów. Dzień Nauczyciela obchodzony jest w rocznicę powstania w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku Komisja Edukacji Narodowej, czyli pierwszego prawidłowo Ministerstwa Oświaty. Komisja Edukacji Narodowej została utworzona z inicjatywy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego i zajęła się reformowaniem szkolnictwa w Polsce. Działała w latach od tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego. Niestety utrata przez Polskę niepodległości położyła kres Komisji Edukacji Narodowej. Historia obchodzenia Dnia Edukacji Narodowej w Polsce ma swoje początki. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku wtedy też odbyła się Światowa Konferencja Nauczycielska w Warszawie, podczas której ustalono, że dzień dwudziestego listopada będzie Międzynarodowym Dniem Karty Nauczyciela i Świętem Nauczycieli. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku natomiast wprowadzono Dzień Nauczyciela, który przypada w rocznicę powołania Komisji Edukacji Narodowej, czyli czternastego października, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w miejsce Dnia Nauczyciela wprowadzono Dzień Edukacji Narodowej.
W szkołach i innych placówkach oświatowych z okazji Dnia Edukacji Narodowej odbywają się zazwyczaj uroczyste akademie, przedstawienia i inne wydarzenia. Ponadto z tej okazji minister edukacji narodowej wręcza nauczycielom złote, srebrne, brązowe krzyże zasługi, medale Komisji Edukacji Narodowej oraz nagrody Ministra Edukacji Narodowej za osiągnięcia dydaktyczno-wychowawcze. Od dwa tysiące drugiego roku ogłaszane są także w tym dniu wyniki konkursu Nauczyciel Roku. Zofia Kucówna powiedziała kiedyś: zawód pedagoga jest jednym z najbardziej niewdzięcznych zawodów na świecie. Uczysz wbrew temu, którego uczysz, ale jeśli w tym zawodzie jest coś z powołania, to to, że uczysz pomimo wszystko wytrwale, wiedząc, że zostaniesz doceniona przez ucznia dopiero w przyszłości.
Przyszedł człowiek, rękę uścisnął, podziękował. Ale w poezji trudniej, poezja to trudne słowo.
Uścisk dłoni to jedna chwila, gest paru sekund, ale poezja ma być jak drzewo, co się schyla nad nurtem naszego wieku. I ptaki mają być na tym drzewie, i promieni słonecznych wiele. Ja w tym wierszu dokładam całego siebie, dla was i o was, nauczyciele.
Fizycy i matematycy, poloniści oraz biolodzy oraz wychowawcy. Pochwałę waszej pracy śpiewam w gorącym słowie.
Bezmierny mój dług wdzięczności. Bezmierny mój dług wdzięczności, więc strof mi potrzeba, jak w słońcu grająca kapela, aby po całym świecie rozsławił się wysiłek nauczyciela.
Jakże nie pisać wiersza, jakże nie płonąc w podzięce za światło, co się rozszerza, za dar najpiękniejszy, za wiedzę.
Nasz świat jest słonecznym światem, nasz świat na wiedzy stoi i dlatego dziś wieńczą oświatę, o przyjaciele moi.
Życzymy Wam
Uśmiechu.
Optymizmu.
Samych słonecznych dni.
I satysfakcji.
Z wykonanej pracy.
Wszystkiego najlepszego.